Jakub, czyli Izrael, umiera, a jego synowie zaczynają myśleć o tym, zaczynają tak przypuszczać, że to jest ten moment, gdy Józef zacznie się na nich mścić. Ale to jest ich wyobrażenie o Józefie. Oni tak zaczęli o nim myśleć pod wpływem tego, co zostało w ich pamięci z ich życia. Ale gdyby znali Józefa, zupełnie by tak o nim nie pomyśleli. Zupełnie by tak na niego nie popatrzyli, ani nie przyszłoby im do głowy, że on tak może pomyśleć, że będzie się chciał na nich zemścić, że będzie chciał im coś złego zrobić za to, co oni w jego życiu zrobili. I tutaj jego bracia, bracia Józefa, odbierają jedną z kolejnych ważnych i poważnych lekcji co do życia, że zawiścią nie da się żyć, a zemsta po prostu nie karmi, mściwość nie karmi i prędzej czy później raczej prowadzi do śmierci niż do życia.
Znacie dobrze tę sytuację, kiedy słyszycie krzyk, płacz swojego dziecka, które zostało samo w pokoju i które przestraszyło się jakiegoś dźwięku, cienia, jakiegoś przedmiotu. Wpadacie i mówicie: spokojnie, nie ma się czego bać. To, czego się boisz, nie jest takie straszne, być może nie istnieje, jest jakimś twoim przewidzeniem. Podobnie zachowuje się Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Bierze nasz strach, nasz lęk i mówi: nie martwcie się o to, że możecie stracić swoje bios, swoje życie doczesne. Martwcie się o to, że możecie stracić to, co jest waszym życiem wiecznym, życiem Boga w was. Martwcie się o to dlatego, że to jest jakby długodystansowe, to jest obliczone na to, że to będę żył dłużej w życiu wiecznym, właśnie bez końca, bez finiszu, a moje życie doczesne tu i teraz skończy się. Skończy się naprawdę chyba czasem szybciej niż myślimy, bo oszukujemy się, że wszystko będzie trwało wiecznie, Nie lubimy, kiedy różnego rodzaju rzeczy, przyjaźnie, związki się kończą, ale to jest prawda o naszym życiu. Jezus mówi, zbudujcie sobie hierarchię wartości, także w rzeczach, o które się boicie. Bójcie się, lękajcie się w mądry sposób, nie paraliżujący sposób o swoje życie wieczne, aby tego nie stracić, bo to jest największe dobro, które otrzymaliśmy od Boga i to jest dobro z najdłużej możliwym terminem przydatności do spożycia.